Siemanko, witam Was we wtorek. Ja już się zabrałem za robotę, przygotowałem sobie wszystko, umieszałem kleju. Klej dzisiaj umieszałem sobie w kasterce, bo zawsze też trochę więcej mogę go na raz urobić niż w tym wiadrze. No i lecę z tym powoli do przodu. Zobaczymy, jakie dzisiaj będą efekty. U mnie szklana pogoda. Już od wczoraj, od wieczora yy, zapodaje deszczem i zresztą widać tutaj gdzieniegdzie już na, na trawniku w dołkach się robią yy, te kałuże, także naprawdę dopadało zdrowo. Też jakieś choróbsko chce mnie przełamać, powiem wam. Średnio się czuję. Yy, nażarłem się wczoraj medykamentów na wieczór, więc mam nadzieję, że coś to pomoże, choć noc była słaba, jeśli chodzi o, o sen i w ogóle, <laughs> i o jakąś regenerację. No ale myślę, że nie będzie źle, że, że jakoś, jakoś ten dzień zleci i, i przejdzie to, co mnie tam próbuje męczyć. Także zaczynamy, lecimy z tym i zobaczymy, ile dzisiaj się uda zdziałać. Ja pierwszy pasek wkleiłem, teraz jadę z następnym, czy zatopiłem też. Zwał jak zwał, wiadomo, o co chodzi. Yy, I mówię, spojrzę na pogodę, bo nie spojrzałem na pogodę na przyszłe dni i słuchajcie, zmieniła się i to diametralnie. W piątek pokazują tylko dwa stopnie w dzień, a w sobotę trzy. Nie wiem, możliwe opady śniegu. Jeśli się nie zmieni to do jutra, do południa, to będę musiał trochę zmienić, zreorganizować moją pracę i z tego, co pokazują w czwartek, yy, jeszcze ma być chyba pięć stopni w dzień, ale wiatr ma się zmienić już na północno-wschodni. Więc to by świadczyło o tym, że coś tam będzie szedł jakiś chłód i to tylko dwudniowy, tylko w piątek i sobota pokazują, ale w sobotę nawet przymrozek, więc yy, prawdopodobnie na środzie będziemy musieli zakończyć yy, temat, jeśli chodzi o, o zaprawę. No chyba że zobaczymy, jak ten czwartek będzie bliżej czwartku, to zobaczymy, bo może można by było tam na szczyt wejść. Yy, jeśli dojdę oczywiście tam, no zobaczymy, ile dzisiaj mi się uda zrobić, no ale trzeba będzie przerwać. Później znowu pokazują po dziesięć stopni, niedziela, poniedziałek yy, po dziewięć, bez tam jakichś spadków yy, temperatury poniżej pięciu w nocy, więc, yy, więc będzie ok, żeby to kontynuować, no ale żeby nie ryzykować, to trzeba będzie po prostu przerwać i prawdopodobnie wskoczę na garaż, zacznę kleić styropian w garażu na ścianach tam w środku.
yy, przez ten czas. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej to rozwiązać. Nie ma tam co na wariata e, próbować, jak ma tam przymrozić. Co prawda taki przymrozek minus jeden, jak gdzieś tam przy gruncie będzie, no to on na ściany też tam nie wejdzie, bo wiadomo, że przy ścianie będzie cieplej, ale tak czy inaczej nie ma co ryzykować, więc e, jeśli tak nic się nie zmieni i dalej będą tak te prognozy wyglądać, to trzeba będzie sobie odpuścić ze dwa dni. O, jak pięknie pada. E, ze dwa dni trzeba będzie odpuścić po prostu i tyle. I, i wjechać na garaż tam, tą piątkę kleić na garażu. No i tak też zrobię, zobaczymy, co to wyjdzie. Na razie jest dopiero wtorek, więc to się jeszcze może zmienić. Wczoraj też pokazywali inaczej, więc to różnie może być z tym. Wiatr zawieje w drugą stronę i będzie całkiem inaczej. Ale na razie wygląda to mało optymistycznie, jeśli chodzi o dalszą pracę tam pod koniec tygodnia na elewacji. Okej, u mnie temat zakończony. E, jeśli chodzi o tą ścianę, idę teraz szybko coś zjeść i zaraz przechodzę na drugą stronę i, i lecimy e, tam. Nie wiem, ile mi się uda, chociaż do tych drzwi wejściowych, żeby dojechać, to by było dobrze. Gdzieś tam skończyć. Mi się wydaje, że w momencie nadprożu najlepiej będzie kończyć, żeby jednej długiej linii nie zostawiać na sucho, bo wtedy, nie wiem, żeby się nie, po prostu nie oznaczały te łączenia. Tak powiem wam szczerze, że nawet nie patrzyłem, czy widać je dokładnie, gdzie one są. Chyba tutaj jest jedno. Widać, no, oznacza się delikatnie. Nie wiem, czy to są zgrubienia, czy e, można by było blachę nawet wziąć i zobaczyć, ale przy uzupełnianiu to wiadomo, nie będziemy e, równo lecieć z blachą tak jakby wzdłuż e, łączeń, tylko tak gdzie mamy łączenie, przykładowo tutaj, to blacha będzie szła tutaj, żeby tego nie, nie no, nie widać jakoś tak bardzo, żeby gdzieś te zgrubienia wychodziły. Równo jest pod, pod blachę. Gdzie to? Tu? Tu chyba. Nie, nie ma tragedii. Nie buja tam się jakoś ta, także, także spoko. Co do narożników, słuchajcie. Yy, tak naprawdę można by było je, tak jak pisaliście, delikatnie wziąć i, i dać głębiej. Yy, przytrzeć tutaj sobie te, te rogi, tylko tak umiejętnie, żeby też nie zrobić fal Dunaju, bo zobaczcie. Delikatna łódka tutaj jest, no nie wiem, z milimetr, z dwa, może dwa nie chyba, ale, ale jest delikatna łódeczka na, na tych narożnikach. Wiadomo, że jeszcze przyjdzie druga warstwa, to ona może coś tam ogarnie nam. Jak to tu wygląda? No minimalnie jest, ale jest, więc, więc nie zaszkodziłoby pewnie ich trochę schować. O, tu nawet trochę więcej, zobaczcie. Ale to przy drugiej warstwie postaram się dołożyć i, i powinno być dobrze. Dobra, lecę, jakaś przerwa szybka i, i lecę z tym dalej.
Ja jestem na drugiej stronie i powiem wam, że jest dużo mniej komfortowo. Wiatr zaczyna wiać i nie pomaga mi za bardzo przy tym, przy pracy. Na tym etapie kończę, idę na przerwę, wracam po przerwie, już mam podocinane wszystkie kawałki, bo jeszcze chwila została, więc podocinałem sobie kawałki już do momentu tutaj, w sumie do tego momentu. Mam nadzieję, że tu na luzaku dojadę po przerwie, a najchętniej to bym dojechał tam do, do tamtego ościeża tak naprawdę, tylko ja nie mam tam zrobione jeszcze, kurde, ale padaczka. Ale to mogę zrobić na bieżąco, jeśli czasu oczywiście starczy. Zobaczymy, jak przez pierwszą godzinę mi tu pójdzie z tym i wtedy zadecyduję, bo najlepiej by było właśnie skończyć gdzieś na albo tutaj na tym ościeżu, albo tam łączenie, niż jedno takie długie, chociaż z drugiej strony to i tak gładko wychodzi, więc też nie ma co za bardzo się przejmować. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja wróciłem po przerwie i zabieram się za klejenie dalej. Tutaj sobie zużyłem kawałki, słuchajcie, bo akurat tak mi wychodziło, że, że mogłem sobie użyć takie dwa szersze kawałki, które mi zostały gdzieś tam z wycinania z okien. I tu taką wstaweczkę dam, a teraz elegancko mi tu podejdzie następny. Tylko tu się wytnie okno i będzie można jechać dalej. I powoli do przodu. Nie wiem, czy kurde wyrobię jeszcze następny cały ten, ale tutaj będą szły już większość długich, więc powinno mi się udać całe wyrobić. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. O, tu wstaweczkę taką damy. Nawet nie będzie widać tego. Dobra, przylecę tylko blachą dużą po całości. To się zaciąga, bo ten wiatr, powiem wam, ususza szybko tą, tą zaprawę. A tu nie ściągnąłem. I tak to wygląda. Ja wam powiem, że mi siły trochę upadły. Nie wiem, czy chce mnie jakieś kurde choróbsko do, dorwać, czy co. Ale tak trzeba było się zmobilizować, żeby się ruszyć dupę. Yy, powiem wam, <laughs> jak wracałem po obiedzie, bo no słabo. Nie wiem, czy jak jutro moje samopoczucie się nie polepszy, to czy se nie odpuszczę. No mam nadzieję, że nie, ale jeśli, jeśli będę się czuł tak, jak teraz się czuję, to, to raczej zostanę jutro w domu. Dobra. Czy mi wystarczy na następny kawałek tej, tego kleju? Bo jak nałożę i zostawię, to będzie dupa zbita, bo mi moment to podeschnie i nic z tego nie będzie.
Mało będzie, mi się wydaje. Bo tu praktycznie cały pasek wychodzi. Czy starczy? Nie wiem, dobra, zaryzykuję. Najwyżej jak już uda mi ją się wtopić, to ten, to tylko wtedy przelecę najwyżej świeżym po górze i tyle. Zobaczymy. To zaznaczam i jadę dalej. Dokąd tu będziemy mieli tego, równo z tym łączeniem. Tylko górę sobie zaznaczę, bo tam nie ma tego łączenia w tej samej, w tej samej linii. Chyba starczy jeszcze na jeden, później urobię. I jeszcze by mi wyszło. No może dojadę tam do końca, tak jak to mam zrobione między tymi kropkami. Jak dobrze pójdzie. No jutro wiele by nie zostało. Tutaj gdzieś. Jak ja mam to zaznaczyć? Nie widzę. Ślepy. I głupi. <laughs> Dodatek. Dobra, tutaj mamy tu. Dobra. To jadę z tym. I na styk starczyło, na szczęście. Tylko objadę tutaj dużą blachą i idę mieszać następny, już ostatni dzisiejszego dnia worek. I słuchajcie, lecę przez sito z, z każdym tym, jak to się nazywa, z każdym workiem, bo no nie chcę się denerwować. Nie, nie wszystkie mają grudy. Jeden ma, drugi nie ma, ciężko ocenić tak naprawdę. Wszystkie mają tą datę. Ok, więc nie wiem, o co chodzi. Znaczy okej, są z, z końcówki czerwca są, więc to chyba mówiłem wam zresztą. I tak to wygląda, słuchajcie, tak to sobie robię. Jeszcze mi drzwi zaraz pierdzielną. E, biorę sobie i i tak prze, cały prze, prześwietlam, bo no, jakieś tam małe grudki są, ale w tym akurat chyba dużo nie będzie. Zobaczymy dalej. Cały worek muszę tak przerzucić, o, czuję już, pod, po rękami czuję, że są, zobaczcie. Wcześniej jak padało, to w garażu musiałem to mieszać, bo jakby sito mi się namoczyło wodą, to by była dupa. No i widać, co się tu dzieje. Teraz będę musiał jechać dokupić od nich tego materiału. No będę musiał tam z datą coś zobaczyć, czy coś, albo nie wiem, powiem chyba, żeby zniżkę mi jakąś dali, no bo ja pierdzielę te.
Jakaś masakra, nie? Wyobraźcie sobie, jak ja bym to wziął i wymieszał. No i rozmawiałem z jednym z widzów, z Kamilem, mówi mi, że on na sucho sobie przekręca mieszadłem tą, jak to się nazywa, yy, wiaderku, ale chyba tych grud by się nie udało rozbić. Wydaje mi się. Za bardzo, więc tak po prostu to robię i tyle. Wodę już oczywiście mam nalaną, nie? O, i to jest to, co zostało nam z worka. Dobrze, że to sito miałem tutaj, o, wysypuję ciągle te, te kawałki. Dobra, mieszam i lecę. Dobra, u mnie e, dziesięć po czwartej, słuchajcie, i zakończam ten temat już. Tylko sobie ściągam tutaj na zero. Idealnie tą siatę, żeby można było jutro tutaj do tego się łapać. I tak też to będzie wyglądało. Co tutaj jeszcze szerzej trochę mogę to zebrać. Jutro będzie kontynuacja. Dobra, to co? Ja uciekam, idę sprzątać. Dzień zakończony. Myślę, że okej, poszło. Nie ma co tam narzekać. Zawsze może być gorzej. A to naprawdę jutro to zamykamy i, i te dwie ściany będę miał gotowe w trzy dni, więc spoko. Może coś się uda więcej zrobić. Nie wiem, ile mi tu zajdzie jutro. Pewnie do południa będę się tu z tym kawałkiem się męczył tam. No może być raczej ciężko, żeby cokolwiek jeszcze więcej zrobić, ale aby to skończyć tą ścianę i też będzie dobrze. Dobra, to ja uciekam. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do jutra.